Cześć, witam na kanale, z tej strony WojSIM, a to jest kolejne spotkanie z grą Manor Lords. Moi drodzy, po pierwszych dwóch odcinkach e, dostałem taką wiadomość e, prywatną na Discordzie e, o niku, e, o widza, o, od widza o niku Pinko X X, który poradził mi, e, żebym wybudował e, chaty dla drwala, łowcy zwierzyny oraz zbieracza jagód. E, chata drwala gdzieś chyba była, czy nie? Tak, tu mamy chatę drwala, więc jak najbardziej e, chata drwala jest, ale łowcy zwierzyny ani zbieracza jagód nie mamy. E, no niestety mamy zimę, więc no w zimie ciężko będzie, żeby oni zbierali jagody, czy e, no tropili dziką zwierzynę, aczkolwiek można coś kombinować na przyszłość i dlatego e, tutaj widzę, że coś mamy już, więc żeby tutaj się nie przyblokować, bo tu widzę, że mamy ten targ, to obok tego targu sobie wyjdziemy z taką drogą. E, I dokąd z nią pójdziemy? Mm, tutaj, tak? No to tutaj moglibyśmy jakoś podejść, już tak wiecie, bardziej w las. E, o, idealnie, nawet nie wszystkie te krzaczki się wycięły, no i fajnie to tu właśnie wygląda, tak zobaczcie. Taka droga przez las. E, no i te... Teraz trzeba byłoby wybudować, czyli co oni mieli budować? Oni mieli budować... Chwila. Chata drwala, tartak, chata leśnika, mielerz, obóz myśliwych. O! E, to chyba właśnie miało być to. Dobra, więc niech to sobie stanie tutaj. Mam nadzieję, że jak tutaj dam najwyższy priorytet, to oni bardzo szybko tu przyjdą. E, I jeszcze można by im było tutaj, o, zrobić takie dodatkowe połączenie. Takie już wiecie. Przed tym laskiem jeszcze takie jedno zrobimy. E, więc przyspieszymy sobie troszkę czas, niech oni tam sobie to budują szybciutko i zobaczymy, co tutaj się nam pokaże. Więc obserwujemy, jak oni tu, tu, to tutaj ekspresowo budują. Dobra, zwolnijmy z powrotem czas i co my tu mamy? E, mamy limit polowania, e, mamy tutaj, żeby przepisać jakąś rodzinę. No niestety, no ale na razie ciężko jest z tymi rodzinami, chociaż dobra, mamy trochę w zapasie tych chlebów, więc może byśmy z tego pieca chlebowego kogoś zabrali. Aha, tu już żeśmy wszystkich zabrali. Dobra, e, zabierzmy w takim razie kogoś może z młyna e, i przypiszmy go tutaj. E, I teraz, co jeszcze bym chciał? E, mieliśmy wybudować jeszcze tego zbieracza jagód, którego mamy tutaj. E, I teraz trzeba by było zrobić sobie taką tutaj drogę. Ona by też już poszła przez las, no cóż. E, jak byśmy poszli? Jakoś tak, czy prosto? E, może nie tak do końca prosto, tylko może bym tu bardziej odbił.
Yy, żeby tutaj też nie iść tak do końca, wiecie, przez ten las, nie? Żeby tego lasu też tak, wiecie, przez całkowicie przez ten las nie iść. Yy, I teraz chatę zbieraczy postawimy sobie tutaj, tak żeby jak najmniej drzewek usunąć, może jakoś tutaj, o. Yy, niech będzie, tutaj też przypiszemy priorytet najwyższy i powinni to szybciuteńko zrobić. Yy, świetnie, więc to powinno być i miejmy nadzieję, że e, damy z tym radę. Oni by również chcieli kościółek i to również była jedna z rad y, tutaj Binko, y, żeby wybudować kościół. Y, gdzie ten kościół będzie? Tutaj w mieszkalnych, studnia, targ, wóz z opałem, wóz z jedzeniem, karczma, kościółek, jak najbardziej. Y, no ten kościół jest olbrzymi mm, i za mało zasobów. Okej, czyli mamy za mało zasobów w ogóle, żeby taki kościółek postawić. E, no dobra. Czyli trzeba co przyspieszyć? W tym tartaku jakąś budowę? No można by, tylko ja nie mam rodzin i przez to jest problem, ponieważ my nie mamy... Yy, gdzie mamy teraz tą chatę? Już oni ją wybudowali? Nie. To przyspieszmy czas i zaraz najwyżej będziemy coś tu kombinować. Na razie niech oni tutaj, wiecie, zajmą się tym, tym. E, właśnie, czy wy też jakąś zwierzynę już tutaj tropicie, czy coś, czy na razie nie? Pokażcie mi to. E, obóz myśliwych. Jest już jakieś mięso, no i bardzo dobrze. Bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Podoba mi się to. Czyli mamy mięso i mamy też skóry zwierzęce. Okej, czyli gdzie to będziemy teraz przechowywać? W tym spichlerzu, czy w tej faktorii? Nie. Dobra, na razie w tym składzie? Nie. To chyba jeszcze tego nie przechowują nigdzie. O, mamy aprobatę pięćdziesiąt procent. Fajnie, podoba mi się. E, dobra, więc ta chata zbieraczy powinna zacząć zaraz działać. Nawet pięćdziesiąt jeden, zobaczcie. E, dobra, więc teraz kogoś tu musimy po prostu zaprosić i tyle. Okej, no ale mamy już styczeń, więc zaraz wie, chociaż teraz w sumie nie. Bez sensu jest tu ich przypisywać, skoro my tu mamy teraz zimę. To nic nie będziemy teraz tutaj e, w stanie zrobić, więc okej. E, czy jakaś dodatkowa rodzina się wprowadziła? Widzę, że nie, aczkolwiek aprobata troszkę wzrosła, więc bardzo mi się to podoba. E, no dobra, ja trochę ten, ten czas może przyspieszę, e, bo na razie e, chciałbym, żebyście wy stąd tutaj o, e, żeby tych desek było troszkę więcej, mamy ich dosyć mało. Czy my w ogóle te deski sprzedajemy? E, no właśnie, my chyba te deski sprzedajemy. Weźmy brak handlu, zróbmy. I proszę mi tego nie przewozić, bo jak wy to będziecie mi stąd wywozić, to będzie problem, więc <clears throat> poprosiłbym, żeby oni tylko na razie te deski składowali, ponieważ chciałbym postawić ten kościółek. A żeby postawić ten kościółek, to potrzebujemy tych pięciu, to akurat mamy, bo tu mamy tego dosyć dużo. Potrzebujemy dwudziestu desek, a na razie mamy desek, uwaga, pięć.
I dziesięciu kamieni, kamieni mamy trzydzieści, a tutaj mamy też takie złoże kamienia, o. Więc też sobie tu powinniśmy w miarę poradzić. Magazyn ogólny pełny, ale gdzie jest magazyn ogólny pełny? Tartak? E, no dobra, ale wy tego nie możecie gdzieś tutaj przewozić? Nie wiem. A czy my tu nie mamy jakiegoś takiego miejsca, gdzie można by to było, nie wiem, składować? Chwila. E, logistyka. Czy my tu nie mamy czegoś? O, skład na przykład. Chociaż ten skład już tu gdzieś mamy chyba, co? No właśnie, skład tu już jest, więc możecie sobie tutaj radzić. Aha, bo ja mam tutaj wszędzie. To weźmy, żeby oni tu na razie składowali tylko deski, o. Ciekawe, czy te deski się tam pojawią. Zobaczymy zaraz. Okej, troszkę zarabiamy. Nawet mamy aprobatę pięćdziesiąt cztery. Wow, wow, wow. E, magazyn ogólny nie od-, osłonięte towary. Dobra, tam trudno. Na razie jakoś dacie sobie radę. Można by jakieś w sumie nowe zwierzę zakupić. E, dobra, to może za chwilę. Na razie bym się jednak skupił na tym, żeby w tym składzie się coś pojawiło i zobaczyć, czy się coś pojawi. No, magazyn ogólny pełny, no to wiem. Tylko moje pytanie brzmi, czy oni te kłody drewna tutaj przewiozą? A w ogóle gdzie mamy te te? Poczekajcie. Na razie, o, desek mamy dwadzieścia, świetnie. No to w takim układzie myślę, poczekajcie, bo trochę za szybko to idzie. E, zwolnijmy troszkę i spróbujmy teraz wybudować wtedy ten kościółek. Czy już się uda? Uda się, jak najbardziej się uda. No to gdzie go stawiamy? Gdzieś tutaj w centrum na przykład, koło tych parcel? Może być. E, tylko co, na przykład jakoś bardziej naprzeciwko, czy może bardziej po tej, czy jeszcze na przykład, o, tutaj może. Halo, przyczepisz się? Nie wiem. Dobra, wybudujmy cię tutaj. E, tutaj ja już na wszelki wypadek też wyprowadzę drogę, e, żeby sobie też jakaś droga biegła. E, no i teraz, my tu musimy, no właśnie, my tu musimy kogoś odpiąć. Skąd? E, skąd ja was zabiorę? Może nie z tej faktorii, tylko może z tartaku was za... O, wprowadza się nowa rodzina, to nie. To idź do tego tartaku, a ta nowa rodzina po prostu mi pomoże i będzie... Yy... No. I tutaj ten kościółek drewniany mi wybudują zaraz. Na niego też musimy troszkę poczekać. No i dopiero jak oni go wybudują, no to będziemy mogli cokolwiek dalej myśleć. Ale to powinno całkiem szybko, mam nadzieję, pójść. W ogóle na ile miesięcy mamy teraz te? Jedzenie mamy tylko na cztery miesiące. U. A mamy luty. No dobra, ale zaraz będziemy mieli ten. Będą siać, e, te pola, mam nadzieję. No bo zaraz wiosna się znowu zrobi. Jeszcze chwila. No ale coś widzę, że ten, ten postęp tej budowy bardzo powoli idzie, więc poczekamy jeszcze trochę pewnie na to. E, a w tym czasie możemy sobie, możemy sobie e, kombinować dalej, ponieważ mamy tą chatę zbieraczy. E, no i tam będą nam oni potrzebni od marca, tak myślę, nie? No bo od marca raczej powinni tutaj, e, to zbierać. A czy w ogóle mamy... Czego oni ukradli za zasoby? Rozbójnicy? Gdzie oni są w ogóle? Oni są na naszych terenach? Chwila. Tu tak, chyba niestety na naszych. Na naszych? Gdzie oni są? My jesteśmy tu przecież. No właśnie, to nawet oni nie są na naszych terenach. Dobra, na razie się nie będziemy tym przejmować. Tylko na razie wróćmy do gry. Yy, czyli, yy, co ja chciałem zrobić, to ten kościółek się nam tu buduje, ale ja bym chciał jednak... Czyli ta jedna parcela jest zamieszkana. To jest ta parcela zamieszkana? Nie, to nie jest ta parcela. To jest ta parcela? Nie, to jest pewnie ta parcela. No tak, ta parcela jest zamieszkana, nawet tu taki dymek się unosi, fajnie. Aczkolwiek, żeby cokolwiek się nam tutaj sensownego działo, to ja powinienem zobaczyć jeszcze, czy tutaj te myśliwi działają. Działają. Okej. Okay. Co z tych skór, gdzie zauważono? No dobra, ale to jest na razie dosyć daleko ode mnie, czy blisko? Chwila, to nie jest mój teren w ogóle chyba. Przecież ja jestem tutaj, to co ty chcesz? Nie wiem, po co mi pokazuje coś, co jest nie w moim terenie. E, dobra. E, na razie ja bym chciał, żebyśmy e, wybudowali sobie, z racji tego, że mamy troszkę tych e, skór zwierzęcych, e, co może nam pomóc, ponieważ my z tych skór zwierzęcych coś możemy robić. I teraz właśnie zaraz sobie zobaczymy co. E, co my tu mamy? Ruda żelaza to nie, kuźnia nie, garbarnia. O! To się przyda, tylko że mamy za mało zasobów znowu. E, więc ta garbarnia gdzieś by się przydała, ale może tą garbarnię postawiłbym jakoś w okolicy tej tej, czyli na przykład jakoś tutaj. E, ze względu na to, że tam mamy te skóry zwierzęce, ale skoro mamy za mało tych desek, to znaczy się, że kogoś tu by trzeba było przypisać. Aha, tu mamy drewno opałowe, to nie. Mnie interesuje teraz ten obóz drwali. Tu kogoś przypiszemy. Czy ten kościół już się wybudował w ogóle? Dobra, budowa trwa, trudno. Na razie idźcie tam. E, a ja was może zabiorę na razie stąd. Nie, właśnie tu was miałem mieć, a tutaj w tartaku ktoś jest? Dobra, jest. Więc mogę was teraz stamtąd odpiąć. O, już powoli robi się, jak widzicie, zielono. E, Okej, wprowadziła nam się kolejna rodzina, czyli mamy teraz jeszcze jedną. E, to może ja bym do tego gospodarstwa ich skierował. Niech idzie druga, ponieważ no przyda nam się to przy tym sianiu teraz zaraz. A zaraz to sianie się pewnie zacznie, no bo już mamy marzec. Więc to się powinno zaraz tam zacząć, tak? No mamy już wiosna, rok drugi, no właśnie. E, więc teraz ten obóz drwali powinien działać i my nie mamy w ogóle zapasów. E, więc my powinniśmy teraz... E, czy my tu nie mamy tych w ogóle tych chlebów już? Ojej. E, no to nie do końca tak miało być. No dobra, ale zaraz będziemy najwyżej jeszcze nad tym myśleć. Na razie chciałbym, e, żeby oni wybudowali mi ten kościół. Weź tutaj to szybko buduj, bo potrzebuję kolejnych rzeczy, żeby je budować. A to mi za dużo czasu zajmuje.
E, więc teraz tak, ten opał tam na razie niech se będzie, bo opał mamy na dwadzieścia miesięcy. A czy opał można by było sprzedać na przykład? Pokażcie mi to, handel. E, duże transakcje, ale ja bym chciał materiały, nie, nie, uprawy, jedzenie, też chyba nie. Materiały rzemieślnicze, ziarno, skóry, mąka, płótno, ruda żelaza, kończy się jedzenie. Dobra, zaraz, o, drewno opałowe, no właśnie, trochę zwolnijmy sobie czas i weźmy, żeby oni sprzedawali troszkę tego drewna opałowego, czyli weźmiemy sobie przywóz, nie przywóz, tylko wywóz. E, ja bym chciał, żebyśmy tak podąża-, pożądanej nadwyżki to tak mieli, nie wiem, z piętnaście, żeby też trochę było tej rezerwy, nie? E, więc myślę, że tyle jak najbardziej będzie ok. Dobra. E, co teraz? E, w związku z tym, że im tego brakuje, no właśnie, to jeszcze w tej faktorii należałoby zm-, zmienić jedną rzecz, czyli jedzenie, niech oni nam teraz przywożą. Miejmy nadzieję, że ten przywóz jedzenia troszkę pomoże, no i dzięki temu oni będą w stanie nam tutaj, e, troszkę pomóc. Czy my już mamy tych, tych kłód tyle, żeby wybudować tą, e, garbarnię? E, tak, więc tą garbarnię ja sobie tu jakoś może postawię. Niech ona stoi tu i niech oni ją budują. E, może najpierw lepiej, żeby wybudowali tą garbarnię. Kościółek chwilę może poczekać, bo on jest strasznie duży i on się będzie strasznie długo budował, a ta garbarnia powinna całkiem szybko się wybudować. E, właśnie, czy my mamy jeszcze jakiekolwiek, e, miejsce dla rodziny? Bo to też jest ważne. Tutaj ile mieszka? Jedna. Tutaj zero, czyli jeszcze mamy jedną parcelę. Aczkolwiek docelowo chciałbym, mm, żeby tutaj też były jakieś... Yy, żeby w tym miejscu właśnie, w tym kwadracie powstały takie parcele, więc docelowo ten targ będzie trzeba gdzieś przenieść. Yy, najpewniej. Co, co tu im się tam stało? Nie wiem. No jedzenie zaraz będzie, no chwilę poczekacie, zaraz będzie, nie? Będziemy trochę zarabiać, a trochę tracić, no trudno. Czy wyście już wybudowali tą garbarnię tutaj? Tu jest tak ciasno, tu jest tak ciemno, nie, na razie jeszcze nic. Odkryto obóz rozbójników. Chwila, bo coś tu się dziwnego dzieje. Gdzie ty jesteś, ten obóz? O ma, a czemu on mi pokazuje nie na nie moim terenie, jak mi to w ogóle nie dotyczy? Ja nie będę chyba tam w ogóle patrzył, bo to nie ma sensu. E, dobra, e, czy my tu macie o, e, już orkę? Nie. E, tutaj orki też nie macie. Tutaj, czemu w ogóle wszędzie priorytety są bardzo niskie? Czy tu w ogóle wy coś robicie? Co wy teraz robicie? Oczekuję. Na co ty oczekujesz? Aż wiosna przyjdzie? Pokaż miejsce pracy. No, halo. Macie się roz-, rozpocząć pracę, no macie tutaj, nie wiem, uprawy rozpocząć, no orkę czy coś.
Co ty chcesz? No, orkę róbcie, nie? Czy nie? Żniw nie będę wam przyspieszać, jedynie co to chcę... Bo można takie pole rozebrać, no ale po co mam rozbierać pole? Bez przesady. E, no dobra, oni tej dzikiej zwierzyny trochę tu mają. Aha, widzę, że głównie mają skóry zwierzęce. No, budujcie to szybciej, no. Może ja trochę ten czas jeszcze jednak przyspieszę i zobaczymy, czy oni pójdą w ogóle coś tutaj, o, jakąś orkę robić. O, wprowadza się nowa rodzina, świetnie. E, czyli oznacza to, że ja już nie mam miejsca. Skoro oni w tym gospodarstwie nic nie chcą robić, czy ja wam mam jakiś, nie wiem, obszar zawężyć, czy co? Bo tu gdzieś się to działo, za za tego. To chyba się z kontrolem powiększało, tak. No to niech będzie, niech na razie to robią jakoś tutaj i tyle. E, a ja bym te rodziny do czegoś przy... Jak zajęto region? Co, że ja coś zająłem? Nie. Tu gdzieś tam jest. No dobra, no to niech oni się tam zajmują i tyle, no co ja mam zrobić. E, niech oni sobie radzą w każdym razie beze mnie. E, no bo ja tutaj jestem zajęty teraz zupełnie czymś innym. E, czyli e, ja bym tutaj teraz chciał, żeby po pierwsze ten, ta garbarnia się wybudowała, a po drugie e, wytyczymy zaraz więcej parcel mieszkalnych. Tylko co? Tu będzie właśnie z tym problem, ponieważ e, no niestety tu jest dosyć ciasno. Ja nie mam tyle tych? Oczywiście, że mam. Tylko coś tu chyba mi gdzieś zahacza albo co. Czekajcie, no tak, no tak mogłoby być, ale to jest za mała parcela w ogóle. Mi się nie podoba to, wiecie co, czy można to jakoś przenieść? Tych składowiska nie można. Yy, no dobra, no to niech to składowisko na razie tu będzie. Ten słupek do uwiązywania zwierząt, przeniesienie, no właśnie. Yy, przenieśmy go może jakoś tutaj. Ten stragan z jedzeniem i w ogóle ogólnie cały ten targ. To ja bym wam postawił drugi targ, bo tutaj mi akurat ten targ nie jest potrzebny. Więc ja wam tutaj targ może wytyczę jakoś tu. Tak, tak, ten targ niech będzie tutaj. A wtedy to sobie po prostu rozbierzemy. Budowa ukończona, garbarnia, świetnie. Skoro ukończyliście budowę garbarni, przypisujemy tu jedną rodzinę i niech oni od razu coś tam robią. Czyli mają, mam nadzieję, będą to przetwarzali. Te skóry zwierzęce mieliby przetwarzać na te... No jasne, to już działa, widzę i zaraz będziemy tutaj mogli... O właśnie, mamy już jakąś skórę, idealnie. E, bo coś z tej skóry jeszcze, z tego co wiem, można wytwarzać. E, tylko, o, mamy ten kościółek, bardzo ładnie, podoba mi się. E, tu jakąś rodzinę też trzeba by było przypisać. Dobra, to, że praca rodziny, aha, pra... dobra, czyli teraz by trzeba było coś znowu odpisać. Wy tutaj zrobiliście? Okej, wy tu już macie wzrost upraw.
Weźcie te pola, może zacznijcie robić, bo widzę, że coś nie wyjdzie. No dobra, bo wyście tylko to zrobili, ale ja bym chciał, żebyście wy ogólnie teraz zaawansowane, bo wy tu widzę macie ten. Chodzi o to, żebyście wszystkie te pola zrobili, a nie tylko jedno. Proszę. Pójdą do roboty teraz, czy nie? Nie pójdą dalej. Czy już poszli? Macie tu już orkę, czy nie macie? Tu już mają, widzę, robią. Okej, czyli coś się zaczęło, a tu już mamy len, tu mamy pszenicę i tu mamy jęczmień. No, wszystkiego po trochu. E, ale jest dobrze. E, ja bym teraz chciał, żebyśmy wytyczyli właśnie tutaj jakieś te parcele. Tylko tu widzę jeszcze coś jest, jakieś składowisko, które mi tu do niczego nie jest potrzebne. Czy my się tego składowiska możemy jakoś pozbyć, albo co? No dobra, nieważne. Na razie spróbujmy wybudować tylko troszkę tych parcel. Yy, nie wiem, jakoś tak. No to, to mi tu będzie przeszkadzało, chociaż... Yy, parcele mieszkalne pięć. No i co? Problemem jest pewnie to, co? Hmm. No właśnie. Yy, ale, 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 czy nie dałoby się tego jakoś ominąć? Czyli na przykład zrobić tak? No nie, bo to nie ma zupełnie sensu, no. Jak się pozbyć tych składowisk? Piszcie w komentarzach. E, jak wiecie. Natomiast ja w tym czasie te parcele wybuduję gdzieś indziej, bo się chyba nie dogadamy, coś czuję. Ja je wybuduję po prostu tu bliżej trochę lasu. O, obok tego targu to będzie dobre miejsce. Tylko może jakoś bardziej prosto, a nie tak jakoś koślawo. Może trochę większe w ogóle te parcele zrobię. Albo nie, dobra, zrobię je na taką odległość. Takie coś i budujmy, proszę bardzo. Budować to szybko. E, tylko my teraz nie mamy właśnie żadnej obecnie rodziny wolnej, więc trzeba by było coś tutaj poprawić. E, wy w tym gospodarstwie są te dwie rodziny potrzebne? No teoretycznie są. E, no dobra, ale... Hmm. Czy mi to jest aż tak bardzo potrzebne? E, no nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie podoba mi się to. No dobra, niech oni na razie tu pracują może w jedną rodzinę, a ja tutaj przypiszę, w sensie druga będzie wolna, żeby wiecie, mogła w razie co yy, tutaj już budować to, bo chodzi o to, żeby ci ludzie, te dodatkowe rodziny mogły się też wprowadzać. E, no dobra, e, więc ten czas sobie powoli będzie płynął, e, a my się teraz możemy jeszcze skupić, ponieważ z tego lenu e, będzie można wytwarzać płótno, no to trzeba by było takie też e, zakłady te, które produkują to płótno, postawić. Nie wiem, gdzie to jest, ale zaraz się dowiemy. Mielerz, no to raczej nie.
Górnictwo też nie. Mieszkalne to tym bardziej nie. O, rolnictwo. Młyn, piec chlebowy, pole uprawne nie, jednak nie. Tutaj pewnie gdzieś będzie, nie? Bo tu pewnie jest wszystko. O właśnie. Nie, słodownię musimy postawić, bo ze słodowni będziemy, z jęczmienia będziemy robić, więc słodownię musimy postawić. E, to gdzie? Tutaj jakoś? Tylko trzeba by było wtedy tą drogę trochę może jeszcze wydłużyć. Wiecie co, może ja od razu zrobię z sensem te drogi. Najwyżej one potem, wiecie, mogą być teraz jeszcze nieprzydatne. Nie, ale kiedyś jak najbardziej taka droga się przyda i będzie potem problem, nie? Więc takie drogi też możemy sobie już poprowadzić. E, no i dopiero teraz postawimy sobie taką słodownię jakoś tutaj, czy może bardziej... O! Może na przykład bardziej, to ja bym taką słodownię widział tutaj nawet, a nie tam. Nie, bo tam to mi szkoda miejsca, a właśnie tutaj niech będzie taka słodownia. To jest dobry pomysł. E, i jeszcze z lenu, e, no właśnie. E, będzie mi potrzebny taki warsztat tkacki i warsztat tkacki możemy postawić obok tej słodowni. Oni jeszcze mają trochę czasu, żeby to, żeby to zrobić, ponieważ te teraz trwają te wzrosty upraw, chociaż tutaj niektórzy mają jeszcze orkę. E, no cóż, lekkie opóźnienie mamy chyba, bo tu dopiero jest orka, mamy czerwiec, no ale dobra, jakoś to pewnie będzie działało niedługo. Za mało zasobów, no dobra, no zasoby jakoś będą zaraz. E, możemy też jakieś dodatkowe pole wybudować, chociaż ja nie wiem, czy to pole teraz będzie miało sens, ale najwyżej na przyszły rok od razu. E, I kolejne pole uprawne, co my tu mamy? Pszenicę, no to idealnie będzie, żeby właśnie tutaj taką, o, taką pszenicę tutaj siać, tylko może delikatnie bym to zrobił jednak yy, inaczej, czyli bardziej wzdłuż, o, tej drogi i potem jakoś tak i niech to pole się tu buduje i będzie kolejne pole pszenicy. Gotowe. Tylko że tu miał nie być ugór, tylko pszenica. Czy robimy jakiś płodozmian? No dobra, niech będzie. Jęczmień i potem z powrotem pszenica. Niech tak to działa. Okej, mamy sporą aprobatę, zobaczcie. Różnorodność jedzenia na targu, zaopatrzenie targu w ubrania czy poziom kościoła. No teraz oni po prostu muszą te parcele wybudować, co niestety chwilkę trwa. No ale cóż, no takie parcele, wiecie, no muszą powstać, więc no nic dziwnego, że to tyle trwa. Miejmy nadzieję, że jak już się wybudują, no to będzie lepiej. Budowa ukończona, świetnie, czyli teraz po prostu czekamy na jakąś kolejną rodzinę, bo widzę, że te wszystkie tutaj ich wymagania są spełnione. Yy, nie chcę mapy. Yy, co to jest? O matko, twórz nowe jednostki. Dobra, na razie się armią nie zajmujmy jednak. Na razie to my w ogóle... O, mamy jedzenie na dwa miesiące, czyli coś przywieźli najpewniej. A my w ogóle sprzedajemy ten opał, czy nie? My możemy to jakoś zobaczyć? Myślę, że tak. Gdzieś, na pewno. Tu pewnie można sprawdzić. Nie no, ten opał tak jakby się nie...
nie sprzedawał. No może nie mamy po prostu, wiecie, może musimy konia. W sumie możemy jakiegoś konia, bo mamy tyle, y, tyle tych pieniędzy, że możemy konia jak najbardziej y, zakupić. I niech on sobie działa. Świetnie. O, już mamy jakieś tutaj, widzicie, coś dostaliśmy. Yy, dobra. Mnie by jeszcze teraz interesowało, czy wy się tych składowisk stopniowo pozbywamy, czy nie. O, wprowadza się nowa rodzina, czyli właśnie, czyli te parcele trzeba budować całkiem szybko, bo zobaczcie, ty już się kolejna rodzina wprowadziła. Dobra, do czego ja was przypiszę? Yy, do czego ja was przypiszę? Na razie może nie do gospodarstwa. W gospodarstwie sobie jedna rodzina radzi. Chociaż... Dobra. Jednak do gospodarstwa, bo my jeszcze mamy orkę, a jest yy, lipiec. Więc no. Przyspieszamy trochę tempo, bo mamy jeszcze orkę na dwóch polach, więc niech oni tu podejdą i niech oni to szybko zrobią. No żeby jednak to jakoś rosło, bo w tym tempie to ja nie widzę przyszłości. Tutaj nawet nie patrzę na ten rok, zupełnie. To dopiero będzie w przyszłym roku, czyli w tym roku może być to jęczmień tak naprawdę. W przyszłym pszenica, a w ostatnim jęczmień, o. Czyli po prostu w tym roku na to, w ogóle na to pole nie patrzę tam, że oni coś tam mają robić. Dopiero od przyszłego bym chciał, żeby tam się coś działo. A w tym roku no to po prostu. O, poziom osia-, osady wzrósł. No dobrze. Nowy punkt rozwoju, fajnie. E, no dobrze, dobrze. Niech, niech się nam tam rozrasta i mamy jakąś, y, mamy jakąś y, wiadomość. Dostawa uzbrojenia. Silna milicja ma zasadnicze znaczenie dla bezpieczeństwa każdej osady. Na szczęście do twojej wsi właśnie dotarł transport broni, dzięki czemu możesz utworzyć pierwsze oddziały milicji, które będą ci służyć i chronić twoich poddanych. Jednak w miarę rozwoju osady do uzbrojenia wszystkich mieszkańców będziemy potrzebować więcej uzbrojenia. Możemy je wyprodukować lub sprowadzić z innych krain. Dobra. Niech będzie, żeby tam sobie coś formowali. Mnie to aż tak bardzo no nie interesuje, bo nie wiem, czy, czy ja mam coś tutaj robić, czy to będzie samo jakoś działało. Mnie wkurza tylko ten chleb. Czy on nie może przejść jakoś na przykład tutaj? No bo ja nie wiem. Chyba nie może. Może tak musi być. Nie wnikam. E, no dobra, ale mamy takie dwie parcele. W tej jednej ktoś tam już mieszka, tak? Co tutaj chcesz? Nie będziemy budować wam na razie przybudówki, bo wy się tu musicie e, zająć naszym gospodarstwem. Tak, a wy w ogóle tutaj już skończyliście tą orkę? Tak, nie. Tu mamy wzrost. Tak, tu też mamy. Mamy siew teraz. No dobra, no może to jakoś jeszcze pójdzie, chociaż jakoś nie widzę tego. Do kiedy mamy to zebrać?
Jesienią, czyli my jesienią powinniśmy tak naprawdę e, już siać nowe uprawy, okej. No dobra, niech to jakoś tam działa, no zobaczymy. Najwyżej będziemy sprowadzać z zagranicy. Gorzej będzie, jak nam się pieniążki skończą, ale no to wtedy będziemy kombinować. E, Za mało zasobów? No dobra, no jakoś dadzą radę. Na razie opału też mamy dużo. Więc no, o, jakieś plus dziesięć dostaliśmy, minus czternaście, podoba mi się to. E, ale poczekajcie, nieodsłonięte towary, za mało miejsca w stajni. Gdzie? E, gdzie w ogóle mamy stajnię? Tak naprawdę to nie wiem, gdzie mamy stajny, stajnię, więc może nie będę jakoś tego bardzo analizować. E, no dobra, e, czy my jeszcze coś mamy dzisiaj stawiać, tak naprawdę? O, pastwisko, to też byłoby ciekawe. Ale może pastwiska na razie nie. I potem byśmy owczarnię, czyli mielibyśmy wełnę. No dobra, ale to jeszcze trochę. Okej, ukończyliśmy kolejną budowę. Mm, no i bardzo dobrze, o to chodzi. I świetnie, od razu się wprowadziła nowa rodzina, czyli mamy dwie rodziny bez przydziału, to co? E, gdzie byśmy tę rodzinę przypisali? Mm, do faktorii? Może do faktorii, co? Niech w tej faktorii będzie więcej rodzin, żeby też trochę to lepiej działało. E, I dobra, słuchajcie, myślę, że na dzisiaj będziemy sobie kończyć. E, no, udało się nam dzisiaj zrobić całkiem sporo. W końcu wprowadzają się nam nowe rodziny. Co prawda jest ciemno, ale no, wprowadzają się nam nowe rodziny. W ogóle fajnie to wygląda. Tu mamy taki targ i obok tego takie chatki. No, świetnie to wygląda. E, poza tym mamy też, yy, no właśnie, co my jeszcze mamy? Mamy też ten kościółek. E, tak, mamy też obóz myśliwych. Mamy garbarnię. E, I mamy tutaj tą chatę zbieraczy, w której nie ma żadnej rodziny. No właśnie, więc tu by trzeba było tą rodzinę może przypisać jednak, bo o tym sobie zapomniałem. Więc no, cóż. E, dzisiaj tak to wyszło. Zobaczymy, co będzie w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że uda nam się zająć e, jakimiś kolejnymi rzeczami. Macie jakieś uwagi, sugestie, piszcie w komentarzach. Ja Wam za dzisiejszy odcinek bardzo dziękuję. Do zobaczenia w kolejnych. Cześć i pa pa!